Na plaży w słońcu gra, Pompon i Orjo tam biegną. Jeden szary, drugi brązowy, w zabawie pięknie się zmęczą. Wiatr im sierścią gra, ogony kręci, razem hasają po piasku, w radości bez końca. Pompon i Orjo, przyjaciele bez liku, na plaży w słońcu, co za widok. Fale ich wołają, ptaki snują w piasku, kopać, po plaży gnać. To jest ich dzień. Orjo frisbee łapie, Pompon w szale goni skok przez fale, w radości bez granic. Mewom szczekają, w falach chlapają. Przygoda trwa, gdy słońce na nich świeci. Pompon i Orjo, przyjaciele bez liku, na plaży w słońcu, co za widok. Fale ich wołają, snują, w piasku kopać, po plaży gnać. To jest ich dzień marzeń.